Antek ma piętnaście lat i jest uczniem drugiej klasy liceum.
Gra się nazywa Czereśniowe Ciasto Terenii.
No patrz, zrobiłem to sam.
Że jestem w stanie coś takiego stworzyć.
I zobaczymy, co z tego będzie. No i efektem jest to, że
Antek został zaproszony do telewizji.
Szczerze, że to jeden z ulubionych momentów w naszym programie.
Hej, to Diana i to jest kreowe.
Ja jestem sam dumny z tego, co zrobiłem, ponieważ e, przyswajanie takich nowych
Powiem szczerze, że to jeden z ulubionych momentów w naszym programie i tak bardzo się cieszę, że mamy zaszczyt właśnie za moment spotkać jednego z nich, czyli laureata naszej
I hope you die in a fire. Hope you'll be